Dzień dobry moi drodzy, w tym odcinku przygotowałam dla Was siedem pomysłów na kanapki z awokado. Mam nadzieję, że przepisy Wam się spodobają. No i zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od takiego klasyku, czyli połączenia awokado z pomidorem i mozzarellą. Wcześniej nie dodawałam tej mozzarelli i żałuję, ponieważ te połączenie jest o niebo lepsze od samego pomidora, naprawdę. Spróbujcie sobie zjeść to wszystko razem. Zazwyczaj robię taką pastę, ponieważ te wszystkie przyprawy się tak fajnie łączą. Dodaję sól, pieprz, cytrynę i odrobinę chili, żeby to wszystko było takie ostre. Mozzarellę kroję na kawałki, tak samo jak pomidora. No i wszystko w zasadzie wykładam. Dodatkowo zawsze podpiekam chleb, wtedy jest taki chrupiący i moim zdaniem pasuje najlepiej. Często też zamiast masła, generalnie dodać jeszcze jakiś smak, dodaję sobie śmietankowy serek Philadelphia albo Twój smak, zależy co mam w domu, ale to jest takie typowe. No i wszystko wykładam, na koniec przyprawiam, żeby jeszcze podbić ten smak. No i kanapki z awokado, pomidorem i mozzarellą są gotowe. Jeśli ktoś nie przepada za awokado, ja kiedyś też nie lubiłam, albo jeśli ktoś nie jadł, to niech spróbuje sobie kanapek właśnie w tej wersji. Drugi pomysł na kanapkę to będzie połączenie tego śmietankowego serka z wędzonym łososiem, ale na ciepło, żebyście nie pomylili i nie kupili tego na zimno na kanapki. Do tego oczywiście robimy pastę z awokado standardowo. Jedyne co tutaj się zmieniło to, że dodałam czosnek. Naszego łososia łączymy z serkiem śmietankowym i porządnie rozgniatamy. Dodajemy obowiązkowo cytrynę, ponieważ łosoś no, uwielbia cytrynę i to jest must have naprawdę. Dodatkowo przyprawy, wykładamy wszystko na podpieczone kanapki oczywiście, no chyba że wolicie takie zwykłe, ale ja polecam podpieczone. Do tego fajnie dodać sobie jeszcze rukolę. Ja akurat miałam limonkę, więc to wszystko wyłożyłam. Oczywiście nie trzeba jej jeść, ponieważ była ona potrzebna do dekoracji. Ja w tych kanapkach jestem zakochana. Bardzo polecam mm, spróbować tego przepisu, jeśli znudziła Wam się taka tradycyjna wersja z awokado. Teraz bardzo szybki przepis, a w zasadzie nie przepis, bo chyba każdy, kto lubi awokado, jadł je w takim połączeniu, czyli z jajkiem. Załóżmy, że ten odcinek to jest bardziej taki zbiór pomysłów właśnie na awokado. Polecam sobie tutaj zrobić jajko w koszulce, one najbardziej pasuje. Co prawda wymaga większych umiejętności i często nie wychodzi, więc dla bezpieczeństwa lepiej zrobić to jajko na zwykłej patelni. Polecam dodać sobie do tego wszystkiego ketchup. Dobra, to przechodzimy do trzeciego przepisu. E, tym razem na słodko. To będzie jedyny przepis na słodko. Naprawdę ciężko mi było coś wymyślić, mm, ale jeden jest. <laughs> Tym razem e, przeważająca ilość to będą kanapki na słono. Robimy sobie taką a la Nutellę. To musi być naprawdę dojrzałe awokado i dojrzały banan. Do tego spora ilość kakao, żeby wszystko było mocno czekoladowe. Ja akurat miałam taką mąkę z orzechów laskowych. Możecie tutaj po prostu pokroić jakieś orzechy bardzo drobno albo nawet zmielić na taką mąkę i dodać, żeby ta pasta smakowała choć troszeczkę jak Nutella. Ona i tak nie będzie smakować tak samo. Można tutaj pokombinować, dodać na przykład jeszcze daktyle, żeby to jakoś przypominało taką Nutellę. Na koniec dodałam sobie podpieczone wiórki kokosowe, które bardzo fajnie pasują i są przepyszne. Do tego banan, no i na jedną kanapkę dałam masło orzechowe, które w zasadzie tak średnio pasowało, ale i tak było dobre. No. <laughs> Pokażę Wam moją tuńczykową pastę z awokado. Wiem, brzmi dosyć dziwnie. Ja nie sądziłam, że tuńczyk będzie aż tak pasował do awokado, ale popróbowałam i przekonałam się, że jednak pasuje. Pokroiłam czerwoną cebulę w kostkę, chociaż i tak wyszło jej dosyć sporo. Kawałek ogórka pokroiłam również w kostkę i do tego jeszcze pokroiłam zieloną cebulkę, szczypiorek. Tak. Szczypiorek. <laughs> Dobra, tuńczyka łączymy z awokado i dodajemy jeszcze troszeczkę tego serka śmietankowego, żeby cała ta pasta się tak fajnie połączyła, bo bez tego jest troszeczkę ciężko. Dodajemy wszystkie składniki, porządnie mieszamy, no i wystarczy teraz to wszystko też doprawić. Cytryna, sól, pieprz. Jeśli chodzi o pieczywo, użyłam sobie tym razem bułeczki jakiejś pełnoziarnistej, bo akurat taką miałam w domu, którą ostatecznie przekroiłam na cztery części. Zamiast masła posmarowałam wszystko tym serkiem śmietankowym. To jest naprawdę fajna opcja. Nie dość, że ma mniej kalorii, to jeszcze według mnie jest lepsze od masła. Ale jak kto woli, i tak prezentują się nasze kanapki i bodajże szósty przepis.
Nie spodziewałam się, że te kanapki, w ogóle ta pasta będzie taka dobra. No nie spodziewałam się, że połączenie tuńczyka z awokado będzie dobre, ale jest zarąbiste. <laughs> Serio, spróbujcie.
Pokażę Wam teraz przepis, jeden z moich ulubionych. Jest to w ogóle filmik, który pojawił się już na kanale, ale stwierdziłam, że go odnajdę i postanowiłam użyć go w tym filmie, ponieważ taki przepis nie może pójść w niepamięć i trzeba o nim przypomnieć. Jeśli chodzi o proces, to pieczarki podsmażamy z cebulką na odrobinie oleju, dodajemy szpinak i całość dusimy, tak żeby pieczarki nie były surowe. Obok rozbijamy jajo, robimy jajecznicę z przyprawami, dałam tylko sól, pieprz, no i to tyle, jeśli chodzi o ten etap. Teraz przechodzimy do pieczywa. Ja używam sobie pełnoziarnistego, to jest chyba żytni, razowy, ale nie jestem pewna. Generalnie tutaj bardzo fajnie pasuje jednak pełnoziarniste pieczywo. Oczywiście mój ulubiony serek śmietankowy, którego nie mogło zabraknąć, jajecznica i nasza mieszanka szpinakowa z pieczarkami. Na górę dodałam jeszcze suszone pomidory, przyprawiłam i tak prezentują się kanapki. Powiem Wam, że one są tak dobre, sobie przypominam ten smak i to jest dosłownie dziesięć na dziesięć. Spróbujcie sobie sami, a się przekonacie. Przechodzimy do ostatniego przepisu. Udało mi się w końcu pierwszy raz w życiu dorwać bajgla w Lidlu. Nie wiem dlaczego, ale nigdy nie mogłam na niego trafić. Także kupiłam i stwierdziłam, że zrobię taką pastę z jajka i groszku. Do tego oczywiście bazą będzie awokado. Przyprawiłam, dodałam cytrynę, dodałam chili i odrobinkę, ale dosłownie odrobinkę seleru naciowego. Ja za selerem naciowym nie przepadam, ale bardzo fajnie chrupał w tej paście. Bajgla przekroiłam na pół. Ja go akurat podpiekłam na tosterze, ale warto dać go wcześniej na chwilkę do piekarnika, żeby troszeczkę zmiękł, bo przyznam, że był dosyć twardy, a kupiłam go rano. No ale taki urok pieczywa ze sklepu. To nigdy nie będzie to samo, co taki bajgiel ręcznie robiony albo z kawiarni, taki świeżutki, mm, zaraz po wyjęciu z pieca. Właśnie ostatnio taki jadłam. O wow, to było tak dobre. <laughs> Ale wracając do przepisu, popełniłam błąd, ponieważ wyłożyłam tą pastę na górę bajgla, przez co miałam problem go pokroić i nie wyglądał zbyt dobrze, ale jakoś go ogarnęłam, no i tak się prezentuje. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że przepisy Wam się spodobają. Zmienicie troszeczkę rutynę, jeśli mieliście problem. Jedliście dotąd cały czas to samo, bo ja tak miałam z awokado i pomidorem. Dajcie znać, jaki kolejny produkt ma się znaleźć w tej serii. Nie zapomnijcie o subskrypcji, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!